Witam serdecznie o poranku na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. I gdy tylko dopiję kawę, to wybieram się do Biedronki. Tam bowiem jeszcze przez najbliższe dni czekać będzie sporo ciekawych promocji i okazji do zakupów. Kuszą mnie szczególnie pomidory i sałata, które wiosną smakują chyba najlepiej. A wszystko przez to, że człowiek stęsknił się za nimi zimą. Państwu też polecam szybką analizę oferty, zanim wybierzecie się do sklepu. Usprawni to sam proces zakupowy i skróci jego czas. Dzięki temu, gdyby było nam się spotkać w sklepie, to będziemy mieli więcej czasu na ploteczki. Życzę więc miłej lektury i do zobaczenia w sklepie.